Generalnie nie muszę mierzyć ubrań, skoro znam swój rozmiar, to nie muszę mierzyć.
Mhm.
Natomiast kobiety zawsze mierzą, niezależnie od tego, czy chcą coś kupić, czy nie, to muszą to zmierzyć. I to im zabiera dużo czasu.
Zresztą my nie mamy wielkich wymagań, bo tak naprawdę my się najczęściej ubieramy w, w second handach, prawda?
W, w, w lumpeksach.
W lumpeksach.
Tak. No.
Łączy się to z naszym zawodem, no bo tam są najgłupsze ubrania, jakie można znaleźć na świecie, a jak tekst jest słaby, to zawsze się podgoni ubraniem, prawda?
Gdyby, gdyby w Polsce nie było kabaretów, to lumpeksy by nie istniały.
Mamy tutaj y, naszego gościa specjalnego, który y, uwielbia buszować y, w lumpeksach. Gdyby mogła, to by tam mieszkała, ale nie może.
Kto to? Nasza serdeczna przyjaciółka Agnieszka Litwin-Sobańska.
Cześć, chodź po te ciuchy, co?
To jest Agnieszka, ja przyniosę jej zakupy.
Cześć, Góral.
Strasznie się lubi całować, poza tym, że kupuje w lumpeksach.
Witam Państwa, bo wtedy nie miałam okazji, więc witam.
To jest twoje ubranie prywatne, czy pożyczone z tele, to jest z telewizji?
Nie, to jest prywatne moje.
I to kupiłaś w lumpeksie?
Tak, wczoraj.
Czyli Beata Kozidrak robi wyprzedaż.
Mm.
To jest moje. To jest moja...
I co z tym, co z tym robisz?
No ubieram. Na przykład to jest, o, moja ukochana czapka zimowa.
Ale syfuwa.
Taka.
No.
Ty w tym chodzisz po...
A ty co, a ty, a ty co masz na sobie?
Ale mi to dali, ja to zaraz zdejmę, a ty w tym chodzisz cały czas, tak?
Tak, zimą.
Mhm.
A to jest halka. To, tą haleczkę dostałam od Tomka Łupaka, yy, który też yy, bardzo lubi odwiedzać te yy, sklepy z tanią odzieżą.
Halka.
I Tomek Łupak, yy, z kabaretu, słuchajcie, i Tomek Łupak pożyczył mi tą halkę do yy, piosenki
Tomka Łupaka. Mhm. Tak wiem.
A, przy, a, a,
dzisiejszej, żebym miała wię- większą pupę, ale moja wystarczy yy, bez tej halki.
a Tomek Łupak ma... Tomek Łupak ma dziewczynę, czy jest in, inny?
Yy, tak, ma narzeczoną i ma córkę.
Aha, proszę bardzo.
A mimo to lubi tak baraszkować.
Tak, i szyję na maszynie.
Proszę bardzo.
Mhm. Co jeszcze?
No dobrze, a, a powiedz mi, a gdybyś e, miała się znaleźć na bezludnej wyspie, to zabrałabyś buty czy torebkę?
Ciebie.
Nie, nie ma, nie ma takiej odpowiedzi.
Buty.
Dlaczego?
Bo lubię.
Bo są na wyspach bezludnych skorpiony, prawda?
Tak, dlatego.
A jak chodzisz w tych butach używanych, to nie boisz się, żeby nie miała grzyba?
Już miałam wcześniej.
A, czyli już po wszystkim. A dlaczego? Przepraszam, że pytam, ale dlaczego nie założyłaś tych butów dzisiaj? Nie pasują, czy o co chodzi?
No bo one nie są w epoce.
Gdzie jaka modnisia.
Myślałeś kiedyś, czy twoje buty nie pasują do epoki?
Powinny się zastanowić.
Myślałem, znaczy uważam, że buty są po to, żeby nie wdepnąć w szkło.
Na przykład. Albo w Skorpiona.
I tylko tyle.
A ten płaszczyk też z second handu?
Mhm. sześćdziesiąt.
Co sześćdziesiąt? Złotych?
sześćdziesiąt deko ważyło.
A, o to chodzi.
No to na wagę. Słuchaj, no to jak już jesteś tak fajnie ubrana,
To się rozbierz!
to się może rozbierz z tego płaszczyku i zaprezentuj nam jakąś piosenkę, jak działa taki strój kupiony w second handzie na estradzie, dobrze?
Dobrze.
No, idź się rozbieraj, a my cię zapowiemy.